Nie no, myślę, że jest ok, nawet tam, moi drodzy. Witam Was w kolejnym odcinku świątecznym. Może zamiast pokazywać Wam czapkę Mikołaja, która tak średnio na mnie leży, pokażę Wam mój kubeczek świąteczny, który zakupiłem w Pepco. Uważam, że jest po prostu śliczny, nawet jeszcze mam tutaj cenówkę. Zapraszam Was, moi drodzy, do oglądania. Zaczniemy sobie dzisiaj, moi drodzy, taki odcinek z brylantami. Ale co do tych brylantów, zaraz się przekonacie. Lecimy z czołówką. Witajcie, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie po drugiej stronie kamery na kanale Maciej na YouTubie. Mamy 11 grudnia, piątek. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie do odcinka. I tak jak obiecałem, mam przygotowane brylanty. Te są z numerem drugim. Oprócz brylantów, z racji tego, że są to odcinki świąteczne, tak zwane zdrapmasy, mam tutaj taką świąteczną angielską zdrapeczkę za 5 funtów, zaraz dokładnie ją omówię. I dwie takie angielskie, słuchajcie, crash crackery za funta, po prostu tak to wygląda. Ale wiecie co? Zacznijmy sobie właśnie od tych brylantów na sam początek. Jak wiecie, tutaj mamy taką mini rywalizację. Rozpocznijmy od brylantów. Szukamy no, trzech identycznych symboli, prawda? Albo trzech diamentów, albo trzech koron. To już jak kto woli. I zaczynamy od gry numer 1. Mamy pierścionek, dzwonek i naszyjnik. W grze numer 2 brylant, brylant i niestety naszyjnik. Także strollowali nas tutaj i to całkiem porządnie. Prezent, safe i świnka. To jest kolejna gra. Gra numer 4. Mamy perłę, safe i zegarek.
W grze numer 5 portfel, garnek, tron. W grze numer 6 bransoletka, złoto i kufer. Gra numer 7 korona, druga korona. No dobrze, zostawmy sobie to, bo może tutaj kryje się trzecia korona. Kto ciekawy, zapraszam do oglądania. Moi drodzy, ja już kawkę mam tutaj w moim pięknym, świątecznym kubeczku. Gra numer 8, portfel, klucz, czyli tutaj na pewno wygranej nie będzie. Tutaj mamy prezent i różę. Kto lubi tego typu odcinki, komu się podobają moje odcinki, zapraszam bardzo serdecznie do zostawienia łapki w górze. A kto nie subskrybuje kanału, również zachęcam do subskrypcji. Gra 12, czy będą trzy takie same symbole? Mamy drugi klucz, także również sobie zostawiamy. Gra 13, moi drodzy, mamy kapelusz i monetę, także wygranej na pewno nie będzie, na 100%. No dobrze, przejdźmy do następnej gry. Tak, słuchajcie, patrzę, czy nie wychodzę poza kadr, że tak powiem. I szukamy w grze 14, mamy podkowę i worek. No także no niestety nie ma, no nie mam jak tego trzymać, słuchajcie. Może w ten sposób łapą zasłaniam. Gra numer 15 i pod tym mamy okulary i zegarek. Gra numer 16 to kolczyk i czekolada. Gra numer 17 to bransoletka i druga bransoletka. Także już zobaczcie, trzecia szansa w tej zdrapce na wygraną. Lustro i portfel mamy w grze 18. Słuchajcie, w grze 19 sztabka złota i perfumy. Tutaj mamy podkowę i kolczyk. W grze 21 szminkę i perfumy. W grze 22 czekolada i torebka. Garnek, dzwonek, naszyjnik i niestety podkowa. Gra 25, moi drodzy. Kapelusz i szminka. Gra 26. Na koniec jeszcze sobie sprawdzimy bonus. Tutaj mam monetę i kapelusz. W grze 27 perłę i koronę. W grze 28 kufer i worek, także znowu dwa inne symbole. W grze 29 świnka i druga świnka. Kolejna szansa na wygraną, moi drodzy. Tutaj już mamy dwie świnki przygotowane, a w grze 30 mamy lustro i złoto. Także na 100% tutaj Nie ma wygranej. No nie ma, czy nie ma wygranej, to się zaraz jeszcze, słuchajcie, okaże. Sprawdźmy sobie. Tutaj mieliśmy dwie korony. Sprawdźmy, czy będzie trzecia z nich. No niestety jest trofeum w grze siódmej. Tutaj mieliśmy dwa klucze. Sprawdźmy, czy będzie trzeci klucz. Niestety jest torba. Także tutaj wygranej na pewno nie ma. Gdzie oni tutaj jeszcze dali dwa takie same? Tutaj dwie bransoletki w grze 17. I niestety trzecim symbolem okazał się prezent. I ostatnia szansa, gdzie to było? Dwie świnki. Czy będzie trzecia świnka? Nie będzie trzeciej świnki, bo mamy trofeum, ale sprawdźmy sobie jeszcze bonusa, moi drodzy. Bonus, ojejku, ale mi tu ucieka. Bonus, w bonusie musimy znaleźć jakąś kwotę. A mamy trefl. No niestety zdrapka jest przegrana. Pozwólcie, że te literki kontrolne poszukam sobie poza odcinkiem, żeby was tutaj nie zamęczyć. Oj, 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 taka malusieńka zdrapeczka, tym razem za 1 funta. I musimy znaleźć trzy identyczne kwoty, a poniżej mamy jeszcze mnożnik, możemy to pomnożyć. <clears throat> Przepraszam was bardzo. I zaczynamy. Lecimy z tą zdrapeczką. Świąteczna zdrapka. Dajcie znać, jak wam się podoba. Wiem, że wiele osób czekało na tego typu zdrapki, tak? I mamy 3 funty, 9 funtów i 20 funtów. A tutaj się jeszcze ukryło, słuchajcie. Zobaczcie, bo ja sobie może wezmę ten drapak, będzie mi troszeczkę wygodniej. Mamy drugi raz 3 funty, 9 funtów, 2 funty i 100 funtów. Także zobaczcie, czy któraś się podwoi, potroi. Nie, nie potroiła się żadna. A mnożnik byłby razy 3. Mamy 2 razy po 3 funty i 2 razy po 9 funtów. No niestety, tak to bywa. Przejdźmy sobie do kolejnej zdrapki. Ta sama zasada. Również szukamy trzech identycznych kwot. A mamy 10 tysięcy funtów, 20 funtów, 100 funtów, 10 funtów, drugi raz 100 funtów, 30 funtów, drugi raz 30 funtów, drugi raz 20. No i co, będzie czy nie będzie? Nie będzie, moi drodzy, nie będzie. Również mnożnik razy 3, co nam niewiele daje, bo nic nie udało się wygrać, także no niestety. I teraz zobaczcie, taką zdrapkę za 5 funtów przygotowałem. Prezentową, świąteczną, myślę, że Wam się spodoba tutaj. I o co chodzi? Szukamy worka, szukamy dwa razy symbol funta, albo diamentu, no albo wygrywających liczb oczywiście.
Myślę, że jest to dosyć jasne i szukamy sobie wygrywających liczb. A mamy 40, 6, 16, 33 i 23. Zdrapka kosztuje oczywiście 5 funtów. A mamy, słuchajcie, 11, 28, 34, także zobaczcie, bliziutko. 31, 38,
For Christ is born of Mary, gathered all around.
32, trójeczka, 19, 18, 37,
To sleep the angels keep of wandering.
21, 39, ósemeczka, 12 i 30.
Oh, stars together the
Także nie znaleźliśmy żadnych symboli z tych, które szukaliśmy.
praises
No niestety. A jeszcze mamy dwa bonusy. Musimy znaleźć kciuk w górę i wygrywamy przypisaną kwotę. W pierwszym bonusie mamy łyżwę za 10 funtów. A w drugim bonusie, słuchajcie, co się ukryło? W drugim bonusie, no to na pewno nie jest łapka w górę, nie wiem, co to jest. Wy za to na pocieszenie dajcie łapkę w górę, bo zobaczcie, co się tutaj dzisiaj wydarzyło. No niezbyt ten odcinek należy do udanych. Jedyne co, to przyjemnie drapało się takie świąteczne zdrapki, także koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Kto jeszcze mojego kanału nie subskrybuje, to zapraszam bardzo serdecznie. A z Wami się widzę w kolejnym świątecznym zdrapmasowym odcinku 14 grudnia w poniedziałek. Życzę wszystkim wspaniałego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa.